Bardziej, bardziej stresuję jak, jak w Ekstraklasie.
No, tam mamy ławkę podobnie.
Ale nie, ale... Witam. Cześć gwiazdeczka.
Panowie, wszystkie rzuty wolne, Nowak. Z lewej. Z lewej. Trener Paweł dzisiaj rozstawił nas bardzo, bardzo dobrze.
Muszę nagrywać wszystkie gwiazdy dzisiejsze.
Ja już jestem za zachodzącą.
Nieprawda. W świetle.
Dzisiaj, dzisiejszą pogodę to ja dziesięć kilo stracę.
Brawo, brawo, brawo Kuba. O to chodzi. Dobrze.
Ale ostrożnie, nie?
To jest plażowa?
Nic nie mówiłem. Paweł, super skład. Wcale kurwa nie narzekam. Przekleństwa się wypika, przepraszam.
Jak się zapomnę, jak się zapomnę, że jest kurwa czterdzieści cztery już za chwilę, kurwa, to, to wtedy może być ciężko.
Nie, nie, jak?
Powiedział, że mamy mocną ławkę rezerwowych, kurwa, na odprawie, nie?
Ja.
No jest! Tak jest! Karol, widać, że wczoraj wypoczywałeś, po tobie to widać.
Ej, to jest najlepszy top of the top z kierowników z piątej ligi, przepraszam, z czwartej ligi. Także coś tam kopnij.
Ładnie pod kamerkę daje.
Ale ja, ja więcej też nie planuję.
Daj Kuba, pokaż no dalej!
W razie W, jakby miał kontuzję, to nie będzie udawana.
Błażej, ale to po tych urodzinach to bym powiedziała taki nowa młodość.
Zrobiłem
Skoczny.
Na bank będzie bardzo duże zakłopotanie, przecież on już skończył, bo on jeszcze się rusza.
To jak? Jaki on jest w formie?
Dwóch prezesów. Dwóch prezesów. Oni trzęsą tą piłką.
Prezes, powiem ci, że wierzysz mocno, widzę w drugi skład.
Transfery jeszcze. Jeszcze transfery.
Ej, pa Paweł, rozwiązujesz krzyżówki? Czy co to jest?
Fantazy? To, to, to
Oddam, to, oddam tą opaskę w odpowiednie ręce. No.
Nie,
Branie Nowakowi. Nie, no
Nie, słuchaj, słuchaj, ja dosyć, że mam tu stres z wami. To jeszcze ty mi chciałeś dać do pachy, to bym
Czysta przyjemność.
Jeszcze chwilka.
Jak już jesteśmy, to zagrajmy.
Nie ma konia.
W składzie już drugi raz nie będziemy.
Tak,
Wykorzystajmy to.
Zagrajmy.
Ja bym
Ale, ale jak wychodzimy na boisko, to gramy.
Zdrowiu, zdrowiu panowie.
Zdrowie przede wszystkim, ale zaangażujmy się.
czerpmy Korzyść i radość.
Pokażmy umiejętności piłkarskie.
Jesteśmy w takim składzie osobowym z takimi ludźmi i to na pewno nie będzie dla nas przyjemność dla tych, co mają pierwszy raz okazję być z tymi. Nie, ja zawsze z głowy, dosyć niezły jestem w tym. E, to czerpcie korzyść, że możemy tutaj e, z Arasiem i z innymi e, byłymi Z zawodnikami zagrać, także młodzież, korzystajcie z tego, bo na pewno warto, warto.
Ale weź
Wykorzystajmy to dokładnie.
Dawaj, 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 dawaj.
Kto wygra mecz? Dawaj, dawaj!
Gramy na Rasia, dawaj.
A ty też. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Karol się spóźnił.
Karol.
To jest jeszcze Karol. Co jest?
Tak, no swoje. Brawo.
Podawaj mi na moją, podawaj mi na moją lepszą nogę wyżej. Podawaj mi na lepszą nogę. Która to?
Ja Brawo.
dwunastym zawodnikiem.
No, tu jest współpraca, tu jest. Dzięki, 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 panowie. Panowie, tylko tak spokojnie, kurwa.
Czarne. Ja kurwa już nie stanę. Serio, ja już nie stanę.
Dawaj sztab!
Dalej, dalej,
Dalej sztab! Ja już nie wstanę.
Ale komary tu mają dużo.
Dalej, dalej, bo dubla nie będzie.
Idziemy. Marysia, dla ciebie wygramy ten mecz.
Dzięki. Wygrajcie, wygrajcie, no. Ej, wygraj, wygraj.
Tak? Wygram, wygram.
Wygraj, wygraj to.
Wygramy, wygramy?
Tam, tam, wygraj, wygraj.
Wygram, wygram.
Druga strona odpowiada! Druga strona odpowiada! Poznań! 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 Zbąszyń! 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 Zbąszyń!
I ostatni raz.
Zbąszyń! Zbąszyń!
Kolejorz gol! Kolejorz gol! Kolejorz gol, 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 gol! Jak tak dalej będziesz grał, to zwycięstwo będziesz miał! Niebiesko-białe barwy nasz kolejorz ma! Niebiesko-białych barwach nasz kolejorz gra! Niebiesko-białe barwy nasz kolejorz ma! Jemu chwała, jemu cześć!
Tu będę legend. In one picture, in one picture.
Tak, o. Chyba nie będzie piętnaście minut przerwy.
Jezu, jak oni ćwiczą.
Jest, nie?
Jakie tu, jaka tu jest siła.
Nagrywaj później meczu tylko.
Jaka, jaka siła, jaka moc.
Chociaż w dzisiejszym świecie kina potraficie tak zmontować wszystko, że...
Ale komedia czy co?
Tak.
Kibole na trybunach, kibole na, kibole na murawie.
Ale zostańcie! Oni jeszcze żyją. Oni jeszcze żyją.
Maria. Ja tak żałuję, że cały czas nie mam koło nich kamery.
sto sześćdziesiąt lat, tak.
Spokojnie, jeszcze czterdzieści pięć meczu.
Panie trenerze.
Tam jest fajnie, to jest jeszcze przyjemnie.
Dawaj, Jarek.
Tam pani kulisowa wczoraj?
Nic nie mówię. Tak, tak, mało rozmowna jesteś.
Ja słucham was dzisiaj. Jestem onieśmielona taką plejadą gwiazd.
Dodać jedną rzecz.
Mam to nagrywać?
Nie wiem, też to nagrywać.
Najwyżej nie zmontuję.
Czuję, że to będzie mocne. Dawaj, dawaj.
Co?
A lewej nodze?
Nie no, lewa noga no to jest Błażej Telichowski, nie?
Może nie być wiedział.
A chcesz też taki, żebym przeprowadziła z tobą? Czekaj, lewa noga?
Eee...
Szybciutko, szybciutko, to nie było.
Jakub Wilk.
Prawa noga?
Marcin Mazurek.
Prawa noga, prawa noga.
Szybkość.
Szybkość. Eee... Daniel Mankiewicz.
Wykończenie?
No ponownie Kuba Wilk.
To chyba wszystko. Chyba wszystko.
Jeszcze siłę.
A siła, no siła, bo pan Kałuża tutaj wygrał wszystko.
Nie, Jarek Sałata.
Wow!
Jeszcze bym w linii podał, no już nie gra, ale Bubski. Zmienił, w sensie.
No.
I rozsądek bym powiedział...
Ciężko rozsądek.
Nie, bo tu jest dużo rozsądnych ludzi, ale taki wojskowy rozsądek.
Archie od trzech lat.
Nowak. Kurde, no dałbym chyba, Chyba Szumiego bym powiedział.
Nowak pozabojskowy.
Wow.
Taki boiskowy.
Dziękuję ci bardzo.
Rozsądek. E, dzik.
Rozsądek dzik, poproszę dzika.
A mówi, że zrobi.
Czekamy, aż stanie na rękach, tak?
Tak, tak. Dzik normalnie stawał na rękach w czasie meczu.
Polu karnym, no.
Graliśmy cały fragment, on ruch, ruch ofensywny, on staje na rękach.
Tak, tak.
I sędzia się pytał, co on robi. A że, a że takie ćwiczenie mamy, takie ćwiczenie mamy, nie?
Gramy mecz, normalnie ligowy.
Tak,
A on kurwa wstaje.
Tak.
Kto to wyjebał ręką? No rozsądek dzik! No, no rozsądek dzik!
Gruby sobie potem.
Dziękuję bardzo.
Dzisiaj będzie dobrze, nie
Zbyszek, biegaj! Zaki, biegaj! Trenerze, ja wejdę za Zakiego.
Żebym czasami nie musiał samochodu prowadzić potem.
O, deficyt kierowców.
On, on się nie stara, trenerze.
Niebiesko-białe szatany! Niebiesko-białe szatany!
Śpiewaj, koń!
Niebiesko-białe szatany! Niebiesko-białe szatany!
Szlapi, ty nie śpiewaj, tylko graj.
Zobacz, jak staliśmy, to od razu zaczęli grać.
Karol, słyszałam, że jak ci dobrze pójdzie dzisiaj, to może cię przyjmą. Słyszałam, że jak ci... <laughs> Dobra, to jednak były plotki. Jest presja. Co tam?
Ja mam pytanie, czy, Kar czy Karol dzisiaj nie spał? Czy Karol dzisiaj przed meczem się stresował, że taki niewyspany? Patrz!
To musisz być w gotowości na wejście No
Ja już.
Jesteś pewien tego, co robisz?
Że go wpuszczę?
No.
Nie jestem.
Ale jak nie wpuścisz, będzie żałował.
Nie. Jeśli nie teraz, to kiedy? W sensie w osiemdziesiątej piątej.
Rozumiem.
Co? Która jest w ogóle? Doliczę, gdzie pięć minut, to podasz sobie dziesięć.
piętnaście, piętnaście doliczę.
Karol na boisko.
Pokażę wam, jak się gra w piłkę, albo jak się nie gra w piłkę. Są dwie opcje.
Dobra. A mógłbyś strzelić bramkę dla mnie. Dla my. Chcesz strzelić? No, dla pani Marysi?
Biegnę do, do Pawła, jak ja zmienię kierunek. No. <laughs> Tak, tak. Do Pawła? To.
Dobra,
Mamy to!
Za dziesięć minut.
Ale to nie był żart, nie? Nie wiem dlaczego. No to się rozgrzej chociaż teraz ty tutaj sobie stoisz koło mnie się rozciągasz tutaj.
Aha.
Jak jesteś?
dziewięć lat się rozgrywałem.
Stałeś obok trenera.
Brawo!
Bartuś, Bartuś! Bartuś, Bartuś!
Brawo! Czas! Brawo!